Wczoraj, jak widzicie, tutaj z dzieciakami szybki porządek zrobiliśmy. Tak, żeby odgruzować to miejsce. Bo jutro jest sobota, tak. To jutro się bierzemy za tą ściankę. A przynajmniej chciałbym, żeby konstrukcja jutro powstała tej ścianki. Być może też tam coś zrobimy. To zobaczymy, jak to będzie z czasem. Ale od razu inaczej to wszystko wygląda. Powiem wam, jak się tu posprząta, to jest od razu lepiej. Tą stronę wam jeszcze pokażę. No mówię, wszystko jest przygotowane, żeby jutro od samego rana działać. Ziemia pasuje? Ziemia pasuje. Pasuje.
To na razie na dół. Ale tu jesteś wyżej. Jeszcze chcę ustawić tamten.
Jeszcze muszę chyba cofnąć. Troszkę krzątaniny, ale tak wygląda rama. Ja wam jeszcze nie mówiłem, te drzwi są z odzysku. Całkiem solidne, fajne drzwi, więc czego by ich nie użyć, szkoda by ich było wyrzucić. To oczywiście one są jeszcze brudne, trzeba je przemyć, tak? Ale posłużyły nam teraz, żeby obsadzić na nich ramę. Popatrzcie, wzdłuż jest taka minimalna szczelina zrobiona, tak żeby drzwi można było otwierać. Przy progu jest troszeczkę więcej. I tak to wygląda. Teraz tą ramę będziemy tutaj montować. Znaczy konstrukcję będziemy robić pod tą ramę, tak żeby tu były drzwi obsadzone.
Tamten musisz zakręcić.
Zarys ściany już jest. Belka na ziemi przymocowana. Tutaj macie ramę do drzwi. Więc teraz już chyba możecie sobie mniej więcej wyobrazić, jak to będzie. Oczywiście na dzisiaj to tyle pracy, bo muszę jechać w jedno miejsce i, i deseczki dorwałem wreszcie. Więc muszę przywieźć te deski, ale już możecie sobie zobaczyć co i jak. Zapraszam do kurnika. Możemy już wejść przez, no nie przez drzwi, ale przez ramę od drzwi. O. I tak będzie to wyglądać. Z tej strony wam pokażę, o. Drzwi. Tu jeszcze beleczka przyjdzie taka mocująca od góry do góry będzie jeszcze mocowanie.
Tu będzie właśnie ta ściana, o której wam wspominałem i ten nieśnik. Ładnie ktoś mi tam, yy, Mariusz chyba pisał nieśnik. Nawet fajna nazwa. Więc ten nieśnik będzie tu. I teraz możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jaka będzie wielkość kurnika. Tak już można to oszacować. Z tej strony. I jeszcze wam z drugiej pokażę. O. Tak jakby od ściany do drugiej ściany. Cześć! Witajcie przy wtorku, drodzy widzowie. Jak wam się pogoda u mnie podoba? Ładnie, prawda? Dzisiaj jest, pogoda stwierdziła, że sobie troszeczkę popada, a niech sobie pada. Ja na szczęście mogę sobie tam działać pod dachem w tym nowym kurniku i właśnie tam podążam. Mój tato już tam jest i zaraz działamy dalej. A co działamy? To zobaczycie. A jakbyście się pytali, czy Maciej ma wolne popołudnia, to popatrzcie. No właśnie mam skład drzewa i już się więcej nie będę nudził. I tak wyglądają, drodzy widzowie, drzwi obsadzone. Jeszcze nie mają zawiasów, na razie są tak na sztywno obsadzone. I tu już jest beleczka z tej strony. Pokażę wam, jak to z tej strony wygląda. O, drabinkę zabierzemy. Wiecie? No, tak by to wyglądało z tej strony. Tu góra jeszcze nie jest zrobiona, nie? Ale już jest rama tutaj. Teraz już tylko deski pionowe przyjdą i zasłonią wszystko. Oczywiście kolor drzwi jest tymczasowy, tym się nie przejmujcie, te szparki też jeszcze wszystko się to pochowa. Ale chciałem, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to będzie wyglądać, nie? Drzwi otwierane w tą stronę, bo z tej strony będą sąsieki na zboże, jakieś tam lekarstwa, czy wszystko tutaj będzie po tej stronie dla kur, więc z tej strony będzie mi łatwiej wchodzić. No, więc jakiś postęp drobny, ale jest. Drobny, ale powiem wam, bardzo dużo czasu zeszło, żeby to wszystko wypionować, żeby drzwi elegancko tutaj z wszystkimi kątami się tutaj zgadzały. Więc mały kroczek może, ale tak naprawdę duży. Może wam się że wydawać, że jest mało, ale naprawdę jest dużo. Dwa dni pracy, żeby to zrobić, nie? Ciemno już jest, kurczę, jest godzina coś koło osiemnastej i mam nadzieję, że to będzie dobrze widać.
Drodzy widzowie, yy, ja wam za dzisiaj dziękuję. Słuchajcie, w następnym odcinku pokażę wam, co mi się udało nabyć na tym, yy, na tej giełdzie w Pszczynie. Yy, przepraszam, że nie teraz, ale po prostu nie zdążyłem, a część tego odcinka w sobotę kręciłem. Dzisiaj mamy wtorek. Wtorek, tak. Yy, więc dokręciłem tą drugą część i tu wam odcinek puszczę, natomiast już najbliższy odcinek, czy środa, czy czwartek, to po prostu wskoczy, prawdopodobnie czwartek, wskoczy, co mi się udało kupić na, yy, na giełdzie. Niektóre osoby sugerowały <laughs> różne tam yy, ptaszki. Wszystko się wyjaśni w najbliższy czwartek. Dzięki, trzymajcie się, miłego wieczorku. Cześć!